Witam was bardzo serdecznie z tej strony Napster. A dziś w Wocie z modami mam dla was skórki Lemon z hitzonami. Nie będę mówił tego na W, bo potem mnie zawsze krytykujecie, że źle to wymawiam, więc będę mówił hitzony, czyli po prostu strefy przebicia, strefy trafień, tam gdzie mamy strzelać, żeby było dobrze, a dla przeciwnika źle. Dobra, lecimy z kolorkami, chociaż macie je tutaj na ekranie, to jeszcze je omówię, gdyby ktoś nie widział albo słabo widział. Czerwone, czyli de facto bardziej pomarańczowe, to po prostu słabe punkty, czyli miejsca, gdzie łatwo jest ten czołg przebić. Niebieskie, czyli gdzie jest niebieskie jakieś? Gdzie jest niebieskie? Tu jest niebieskie. Tu jest niebieskie, ale tu źle widać. Jakiś czołg, gdzie ładnie widać niebieskie. Na bacie ładnie widać. O, tutaj proszę bardzo, ładnie widać niebieskie. Niebieskie zbiornik paliwa. Zielone silnik. A tu silnik jest tu. O, tu jest silnik, zielony silnik. Proszę bardzo. Załoga na żółto. Mamy ikonki, ale w załogę się nie opłaca strzelać. Najlepiej strzelać w zbiornik paliwa, ale o tym już wiele razy mówiłem. Fioletowe, tudzież na oko Napstera różowe, amunicja, amorak. A te białe paski na lufę to znaczą? Znaczą, że ta lufa jest topowym działem dla tego czołgu. To samo, o nie, na tym to raczej nie będziemy mieli. To jest dziesiątka, więc ma najlepszą lufę. No to też jest, no tak, na tym prezentowałem. O, tu. Widzimy? Widzimy. Białe paski, topowa lufa. Wszystko ładnie zrobione, wszystko kompatybilne z 0.8.7. A za jakiś czas postaram się dostarczyć Wam skórki wypełnione tutaj w środku, ponieważ wiem, że te z dużej odległości ciężko jest wypatrzeć, ale niestety nie idzie ich pobrać. Coś jest nie tak na wszystkich stronach, na których znalazłem te skórki wypełnione w środku. Jest problem z pobraniem z Google Drive'a, wszędzie jest jeden ten sam link, który w dodatku nie działa. No i jak tylko uda mi się pobrać, to film oczywiście będzie, mod będzie, a póki co mam nadzieję, że wystarczą Wam te. Na bliższe odległości nie ma problemu, żeby sobie z tymi skórkami poradzić. Na teraz to wszystko, dzięki za uwagę, na razie, cześć!